Witam Was w drugim już odcinku mojego programu autorskiego siedem minut. O czym dzisiaj? Dla tych, którzy oglądali pierwszy odcinek, to żadna tajemnica. Deklaracja zaufania. O niej będzie głównie w dzisiejszym programie. Czym jest? Na czym ma polegać jej skuteczność? I przede wszystkim co, a raczej kto sprawia, że ma moc i po prostu działa. Nie będę przeciągał tematu, tylko od razu przejdę do rzeczy. Powiedziałem ostatnio, że niektórzy ją znają. To prawda. Jednak przez to, że stosują ją błędnie, nie uzyskają zamierzonych rezultatów. Ich życie wbrew pozorom jest niekończącym się dziełem przypadków. Wobec tego, czym jest deklaracja zaufania? W języku religii to po prostu błogosławieństwo, a dokładniej prośba o pobłogosławienie czegoś przez Stwórcę, konstruktora, czyli w mowie religijnej Boga. W świecie tak zwanych ludzi głęboko wierzących to coś zupełnie normalnego. Znacie przecież te czynności choćby z filmów lub niektórych religijnych świąt. Na przykład ojciec jako głowa rodziny wstaje i wypowiada przy stole, wokół którego zasiada rodzina, prośbę do Boga o pobłogosławienie pokarmów. Po co to pobłogosławienie? Po prostu, aby żywność, która może zawierać coś szkodliwego, została w cudzysłowie oczyszczona, żeby była zdrowa do spożycia, a w praktyce, abyśmy nie dostali tak zwanej sraczki. Znaczy się zaburzeń jelitowo-żołądkowych lub jak to niektórzy nazywają, próbując uniknąć, uniknąć śmierdzącego tematu, grypy żołądkowej. Oczywiście można te, też mieć inne objawy chorobowe po zatruciu pokarmowym, jednak nie o to chodzi. Tak naprawdę istota sprawy jest w tym, aby składający prośbę o błogosławieństwo znał tego, który ma sprawić, że żywność pobłogosławiona będzie czysta, zdrowa. To raczej oczywiste, że domyślamy się, że tym sprawcą oczyszczenia jest nie kto inny, jak tylko sam Stwórca, Bóg. Gwarantuję wam, że wypowiadane przez ludzi od wieków słowa Panie Boże, pobłogosław ten posiłek i tak dalej, są niewiele warte. Dlaczego? Ponieważ musi istnieć świadoma więź pomiędzy proszącym a proszonym o przysługę. A tej więzi od wieków nie ma, bo, lu- bo ludzie żyją od czasów odejścia z tego świata apostołów Jezusa z Nazaretu w świecie fałszywych wierzeń. Aby było dla was jasne i zrozumiałe, to nie ja sobie to wymyśliłem. O tym przeczytamy w Biblii. O tym fakcie informuje nas sam Piotr Apostoł w drugim liście apostolskim, w rozdziale trzecim. Kropka cztery. Mówi tak. Odkąd bowiem ojcowie zasnęli, wszystko jednakowo trwa od początku świata. Co chciał przez to, co chciał przez to przede wszystkim przyszłym pokoleniom powiedzieć? To proste. Po śmierci apostołów, którzy pilnowali chrześcijaństwa, świat miał ponownie wrócić do starych nawyków sprzecznych z nauką Jezusa i apostołów. I tak jak powiedział, tak się stało. Kto czytał moje książki lub śledził wpisy dotyczące tych spraw na portalach społecznościowych, to wie, o czym mówię. Dokładnie od roku trzysta dwudziestego piątego, czyli od Soboru Nicejskiego, a raczej w wymowie Nikajskiego, bo chodzi tu o miejscowość pod Konstantynopolem, a nie francuskie duże miasto. Doszło do wywrócenia całej filozofii i praktyki chrześcijaństwa z czasów Jezusa i apostołów. Po prostu stworzono religię fałszywą, z fałszywym Bogiem. Stąd twierdzę i nauczam, że moc i siła, która była normalnością w czasach Jezusa i apostołów, praktycznie zniknęły. Co w tym zakresie wydarzyło się od stuleci? Praktycznie niewiele, a w skali świata po prostu nic. Gdyby wszystko działało w chrześcijaństwie prawidłowo, nie byłoby praktycznie na świecie problemów i chorych. A jeśli są, to oznacza, że coś jest z wiarą i religią nie tak. To, o czym mówię, to nic innego jak tylko logika. Wracając, wracając do deklaracji zaufania, którą, jak się domyślacie, wypowiadam bardzo często. Dlaczego często? Bo życie to nie tylko jedzenie i picie, to także wiele różnych spraw, które mogą być dla nas korzystne lub niekorzystne. Oczywiście wierzę w to, że Stwórca wysłucha moich próśb i zadziała tak, że to, co się stanie, będzie dla mnie korzystne. Wierzę, ale przede wszystkim znam Stwórcę. Wiem, do kogo się zwracam z prośbą. Dokładnie to ujmując, posiadam o nim bardzo konkretną, wręcz szczegółową wiedzę i wiem, że on o tym doskonale wie. Dlatego wysłuchuję tego, o co proszę. Tak bywało w czasach apostolskich. Jak proszę o błogosławieństwo? Różnie. Czasami mówię językiem Biblii, czyli po hebrajsku, a czasami po prostu wypowiadam prośbę po polsku. Wam też polecam, jak się oczywiście zdecydujecie to robić, co najmniej na początku, proście w waszym języku narodowym. Jak prosić? To łatwe. Pierwsze słowa muszą określać tożsamość proszącego. Wobec tego zacznijcie od słów miłości mój Boże. Przy czym słowo miłość jest skrótem imienia Boga i zarazem jego opisem. Potem po prostu przedkładajcie prośbę.
To wersja prosta, bo miłość to duchowy byt złożony. Niektórym z Was jest już znany z moich publikacji książkowych lub internetowych. Trzeba się go na nowo nauczyć. Nie jest to takie zwykłe I love you, choć jest to bardzo ważna jego część. Może powiem jeszcze o tym, czym, a raczej kim nie jest Bóg Stwórca. Na pewno nie jest to Jezus, który dla pierwszych chrześcijan i apostołów był tylko Panem. Bogiem powszechnym, w którego większość was wierzy, stał się niestety w roku trzysta dwudziestym piątym w trakcie Soboru w Nikai. Jego mama, Maria, jako już Maryja, w związku z tym stała się Matką Boską w roku czterysta trzydziestym pierwszym podczas Soboru Efeskiego. Przez to, co przed chwilą powiedziałem, chciałem wam dać do zrozumienia, że nie modlę się ani do Jezusa, ani do Marii, bo nie są Bogiem. Bóg jest tylko jeden. Kończąc temat deklaracji zaufania, posądzę, że go wyczerpałem. Chciałbym następnym razem opowiedzieć wam o skutkach fałszywych wierzeń i o regule. Co życia, to po śmierci. Sądzę, że to ważne, bo chodzi tu o przyszłość i wasze bezpieczeństwo. Życie przemija szybko i zawsze lepiej jest wiedzieć, niż nie wiedzieć. A tymczasem zapraszam do zasubskrybowania kanału i programu siedem minut. Do zobaczenia w następnym odcinku.